Zagrywka oburącz i przyjęcie. Doskonalenie. Single.
Stajemy sobie tutaj na białej, z drugiej strony na czarnej linii. Gramy między sobą mecz, tak, jeden na jednego, na trzy odbicia, z tym, że jedno odbicie koniecznie musi być wykonane sposobem dolnym. Rozumiemy? Dobrze. Zagrywka, zagrywka paluszkami. Tak jest. 1-0. 1. Poszła, poszła, poszła. Tutaj piłka. Tak. Gramy, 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 gramy. Tak. I przebicie. Bardzo ładnie. Dobrze, miało nie być jedną ręką. Tak. I druga tura. Po jeden. Niestety.
Dobrze. Kolejnym elementem, jaki będziemy sobie wykonywali, jest zagrywka tenisowa. W parach naprzeciwko siebie przez siatkę na końcowych liniach boiska, które sobie tutaj wyznaczyliśmy. Szybciutko, szybciutko stajemy. Jedna osoba z pary trzyma piłkę, wykonuje rzut zza głowy, oburącz nad siatką. Pamiętamy o tym, żeby lewa noga była z przodu. Bardzo dobrze. Odważnie wykonujemy mocny rzut do partnera. Tak jest. Następnym ćwiczeniem jest podobny rzut, jednak jednorącz. To samo, lewa noga z przodu, wykonujemy rzut nad siatką do partnera. Dobrze. Kolejne ćwiczenie, oburącz zza głowy, lewa noga z przodu, wykonujemy rzut pod siatką. Piłka musi się odbić przy linii środkowej, tak żeby piłka przeleciała pod siatką do partnera. Dobrze. Kolejnym ćwiczeniem jest rzut kozłem, jednak piłka teraz musi przelecieć nad siatką. Aby to się udało, piłka musi być rzucona dosyć mocno o naszą połowę boiska.